Bry. Bry. Witam was w kolejnym odcinku z cs :go. Chciałem sobie zagrać na iMapie, ale nie wyszło, bo tu są straszne lagi. No i tu też mogą być, ale są mniejsze, bo jest mniej osób i w ogóle.
Unstoppable.
Ale on mnie ubiegł. Zakładam drugą słuchawkę i to się nie powinno już powtórzyć. Zobaczymy. Kurde, jak mi się podoba ta AWP. Jak mi się podoba ta AWP. Po prostu. To trochę lipa, bo za 10 euro jej nie kupię. W stanie nieobharatanym. To jest problem, no. To jest problem, no. Co zrobisz i nie zrobisz.
First blood!
Nie gracz, to kto? Kuźwa mać, musiała tam pinda stać, no.
Halo.
Dlaczego? Halo. Nie wiem, czy...
Nie słychać cię, lecik.
Tak myślałem. Tak myślałem, bo moje mikro to jest właśnie takie pojebane.
Dobra.
No. Szkoda gadać, szkoda ściągnąć ryja. To nieważne. To nieważne, to nieważne. Gramy w CS-a.
First blood!
Blood First, kurde. Co? Zapatrzyłem się na tą mędę, no już skacze kuźwa tym jak pojeb kuźwa, no i mnie zabił, no.
No.
Podsadź mnie.
First blood!
Ktoś tam jest. Kuźwa mać. A idę stąd w pizdu. Ale żem na niego wyczekał. Ty, ktoś tu chyba przeszedł.
Leci kobiety.
Ja go tam nie widziałem, nie? Ja go tak nie widziałem. Ja go tak nie widziałem. Gdzie on jest? Zabili go?
Humiliation.
LOL. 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 No. No. Poskakałem, nie? <laughs> Poskakałem trochę. No i nie zabiłem, no nie zabiłem, no. Może tym razem będzie lepiej. O jest, o jest, o jest, o jest, o jest. O jest, o jest, o jest. Ale zabijają, nie? Ale no scope!
O chuj. Zachodny jebany. No dobra, ty. I najarany jestem i co? To jest silver skill.
Dzień dobry.
Silver skun.
Co tu mnie blokuje, bo nie widzę?
Domek.
Gościu się chyba tam do mnie tak popruł, że go zabiłem, nie? No bardzo, no bardzo mi przykro, nie, ale...
Rampage.
No ale co ja poradzę, no? No co ja poradzę, że go zabiłem? No, niech idzie wypłakać się w poduszkę, no i tyle mogę poradzić, nie no. Udało mi się zabić, tyle.
First blood. Dominant killing spree.
Celowane.
What ty dziku? What ty dziku?
Monster kill. Kill.
O Jezus, stał jeszcze tam, kurde. O Jezus. Dwóch tam było. No ale nieważne. Nieważne.
Wszędzie wiszą lustra, Wokół twoich słów. Kiedyś je usłyszysz, może z obcych.
Bardzo pozytywna piosenka. Kuźwa mać. Gdzieś ten menel tam stoi. Tylko nie wiem gdzie. Na bank. A w dupie go mam. Kurde! No, jak można być takim? Kuźwa. Cierpliwym człowiekiem. Gdzie on, czy on tam siedział, czy on tam nie siedział? Chuj mnie to obchodzi. <laughs>
Once we run the show, everyone will know that we will be the ones that hold the highest truth.
Tam niezłe pingi mają, kurde. Naprawdę niezłe.
First blood!
A! Dzięki. Dzięki. O ty mendo, widziałem je. Kurde, no to nie miało być tak, no ale... To był rush, znaczy się... No, nie udał się ten rush, ale co zrobisz? Ogólnie mapa, nie powiem, że jest spoko.
AFK.
Straszna cisza tu na tym serwerze. Chociaż tyle, no nie będę musiał ich wyciszać. Dziku, co robi? Wszyscy mu się wystawiają pod kurde ryj, no. No, szalony jest. Szalony, no. Szalony jest, no.
First blood! Dominating!
Chciałem się mu tak przypatrzyć dokładnie, nie? No i nie wyszło. No i nie wyszło.
Środek.
No i nie wyszło, no.
Try to keep our colors inside the lines, inside the lines.
Bam, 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 bam.
First blood! Dominating!
Kuźwa, no już miałem nacisk. Na tego pedofila w rurkach, no. I nie zdążyłem nacisnąć. Why? Why?
First blood!
O Jezus. O Jezus. Nie, lagi czuję. Czuję lagi, nie? Nie tu brze tak, kuźwa, gościu. Przetupałeś, kuźwa, całą mapę.
Dominating!
YOLO! YOLO!
Humiliation.
YOLO!
Rampage.
A, że mu targał te kosy, już myślałem, że znowu mnie zabije. Ale jak nigdy wyszło. Jak nigdy, kurde, wyszło, no. Rok później. Wryżę mu tę kosę, lol. Nie wiem, jak on go zabił, ale miałem laga, nie?
I'm so hot.
I on już nie żył. Tak to było. 96 dostał w nogę. Tak, dostał tam. Ostro.
First blood!
Aaaa! No nie, no. Co ja będę sam się wychylał? Dalibyście jakiego... O! Mam skina. Mam skina. Taki jakiś taki, ale może być. Serio się tu nikt nie wychyla, Boże. Boże. Tam się wychylę, to mnie zabiję. Trzeba to dobrze rozegrać. Dobra, rozegrane, rozegrane jak najbardziej zajebiście.
LOL! LOL!
Killing spree.
LOL! Kuźwa, ale... Musiał coś dostać, nie? Powiedzcie, że tak. O. Aha, to tak to wszystko się działo. Coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam.
First blood.
Tak mogę skomentować tę kuźwa akcję. No... 11 na 13 bywało lepiej. Bywało lepiej.
First blood.
No i nawet przycelowałem, to nie wejdzie.
Killing spree.
Tym razem to mogły być lagi, dlatego, ale...
Dominating. Headshot.
Ale mu wyrwałem tą głowę, kuźwa. Po prostu...
Wyostrzone mam zmysły, całą siłę kieruję na siebie.
Po prostu, no tak mu się wpatrzyłem w oczy.
Zamknij oczy, podnieś w górę ręce. Wyostrzone mam zmysły, całą siłę
Że aż jestem na plusie, nie? Że aż jestem ze statami na plusie.
First blood.
Nikogo tam nie było, no. LOL! LOL! Co za lag. Nagle ich wszystkich kuźwa ujrzałem.
Dominating.
LOL. By. By. Giń.
Rampage.
Ty. Kuźwa mać. Ja go nie grałem, kuźwa, nikogo tu nie było, nagle jest, nie? Po prostu bez. Czy to będzie ostatnia runda? Runda. Dla
First blood.
CT.
Tam jeszcze ktoś po prawej jest, nie? Lol. Ach, się będę, kurde.
Killing spree.
Co, stoi tu? No nie. Lol. Idę go z kosy za rundę.
Eee!
No było blisko, nie? No ale CT nadal nie wygrywają, więc gramy dalej. Więc gramy dalej, przeżyjemy rundę 14 na 14.
First blood. Godlike.
Nie, że tak nikt nie wychylił, to ostro. Kuźwa mać. LOL. <laughs> Że miał farta. Okej. W tym odcinku to już tyle. Na razie, cześć.